Bez ściemy po raz trzeci i jak zawsze nie ostatni. Kochani, mam dla was fantastyczną wiadomość. W końcu również w Słupsku upadł komunizm. Komunizm to może takie zbyt o, mądre słowo. Tak naprawdę y, ostatnio jest to synonim zła, synonim złego zarządzania, synonim nepotyzmu, braku szacunku dla mieszkańców. I właśnie te zjawiska najprawdopodobniej szesnastego listopada zakończą się również w naszym mieście. Przez siedemdziesiąt lat Słupsk był nazywany Czerwonym Zagłębiem. Jedna z opcji politycznych zawłaszczyła sobie rządy w tym mieście i przez siedemdziesiąt lat w sposób absolutnie niedemokratyczny tą władzę sprawowała. Jaką mamy dzisiaj szansę? Dzisiaj odzyskaliśmy wolność. Dzisiaj ostatni z dygnitarzy podał się niejako do dymisji, nie startując w wyborach samorządowych. Jest szansa, że słupszczanie odzyskają niepodległość, samodzielność i niezależność. Ale są też zagrożenia. Co dzieje się? Już jak hieny rzucają się inni partyjni działacze. Już jak żmije zaczynają do Słupska wślizgiwać się dygnitarze z Warszawy, którzy też chcieliby wpiąć w swój klaser piękny znaczek ze słupskim ratuszem. Mieliśmy niespodziewane przedwyborcze wizyty takich szych jak Borusewicz, Kłopotek, popierających jedną z opcji politycznych. W najbliższym czasie przyjeżdża do nas sam wielki mały prezes PiSu. Ciekawe, po co oni chcą w tym Słupsku zaistnieć. Czyżby po to, żeby przejąć schedę po ustępującym S L D? Żeby Słupsk znów przez lata stał się miastem synonimem nepotyzmu, złego zarządzania, kolesiostwa? Żeby mogli, wykorzystując Słupsk, lokować tu swoich nieudacznych kolegów z całej Polski partyjnych, którym trzeba zapewnić miejsca pracy. Miejsca, których tak brakuje dla słupszczan? Mamy nadzieję, że nie. Mamy nadzieję, że szesnastego listopada słupszczanie, rozumiejąc, jak wiele zyskali właśnie tym, że stają się niezależni, wybrali na swoich przedstawicieli ludzi bezpartyjnych. Ludzi, dla których jedyną partią jest Słupsk, a jedynym interesem partyjnym jest dobro mieszkańców naszego miasta. Dlatego Powinniśmy jeszcze raz zastanowić się nad wyborem, jakiego dokonamy szesnastego listopada. Dlatego powinniśmy sobie przypomnieć, co działo się na obradach Rady Miejskiej, które były areną politycznych kłótni, waśni, niesnasek, których na pewno można było uniknąć, jeżeli nie byłoby tam ideologicznych sporów. Zróbmy razem wszystko, żeby Słupsk znowuż nie był traktowany jako zagłębie czarnego przedstawiciela partyjnego, zielonego czy też niebieskiego i aby ten system przez lata nie umacniał się tak, że trzeba byłoby go pokonać poprzez naprawdę ciężką walkę. Czy jest to realna szansa, czy tylko nasze nierealne mrzonki? Nie tylko my mieliśmy te problemy. W całej Polsce widać wyraźnie, że mimo podziału administracyjnego dzielącego Polskę na centralną i samorządową, gdzie w centralnej Polsce rzeczywiście powinniśmy się opierać na systemie partyjnym, bo to partie wygrywają wybory, tworzą rząd, wybierają premiera, premier wyznacza wojewodów, ale już niżej mamy Polskę samorządową. To samorządy powinny się gospodarować samodzielnie. Niestety partyjni działacze nie szanują tego podziału. Za wszelką cenę chcą również upartyjnić samorządy. W całej Polsce powstaje bardzo silny ruch przeciwko upartyjnieniu samorządów. Wielu działaczy, przedstawicieli kultury, nauki włącza się w tą szczytną ideę. Mamy nadzieję, że Słupsk po szesnastego listopada będzie pięknym przedstawicielem właśnie tej sytuacji, w której mimo wieloletniej dyktatury politycznej okazuje się, że można dla samorządu odzyskać niezależność i samorząd będzie reprezentowany wyłącznie przez jego niepolitycznych reprezentantów. Co wówczas? Wówczas okaże się, że władza centralna nie będzie mogła poprzez swojego przedstawiciela, któremu zafundowała wybory, którego dotowała setkami tysięcy złotych naszych pieniędzy z naszych podatków, kampanię wyborczą, nie będzie mogła naciskać na niego, żeby reprezentował określone partyjne interesy. Mało tego, okaże się, że jeżeli prezydentem zostanie ktoś, kto jest z przeciwnej opcji niż władza centralna, nie będzie ideologicznych sporów i styków pomiędzy samorządem i administracją centralną. Dlatego nie powinno nikogo dziwić, że najlepsi prezydenci samorządowi, najlepsi prezydenci miast wybrani przez Związek Miast i Gmin Polskich to są właśnie prezydenci bezpartyjni.
z którymi musi się liczyć zarówno władza centralna, jak i lokalni partyjni działacze. Bo często jest tak, tak było również i tak jest w Słupsku, że tak zwane kanapowe partyjki, czyli partie, których członkowie zmieściliby się na dużej kanapie, a nawet w ciasnej windzie, kreują opinię, iż są na tyle silnym środowiskiem, aby rządzić całym miastem. Potem okazuje się, że muszą wspomagać się partyjnymi kolegami z importu. Tego chcemy uniknąć, dlatego szesnastego listopada podejmijmy jedynie słuszną decyzję, zagłosujmy na komitety bezpartyjne.